Dzień dobry, dobry wieczór. U was grzeją, u nas nie grzeją, zimno.
Bo człowiek to jest, cześć mamy i tacy taki kurwa głupi. No bo nie dogodzisz. Parę dni temu był upał, to wszyscy uf, jak gorąco, a teraz nagle, <laughs> ponieważ my już nie mamy jeszcze, wiecie, 4 pór roku, Maksiu mówi, mamo, chyba potrzebuję kurtkę przejściową. Ja mówię, jaką kurwa przejściową? Między zimą a latem nie ma przejścia. No tak jest po prostu, że już teraz, wiecie, sandał w kozaki i tak mamy taki klimat, nie? Ale ja w ogóle myślę, że my mamy taką tendencję, nie wiem czy jako naród, bo jakby tak, nie, jakby, wiecie, nie robiliśmy badań na innych narodach, ale mamy taką tendencję do martwienia się, narzekania, marudzenia, wszystko źle, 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 nie umiemy się cieszyć życiem.
Nie ma czegoś takiego jak naród.
Tak naprawdę myślę, że to taka,
A z czego tu się cieszyć? Zimno jest, a ciepło jest,
no tak, że to jest taka cecha, że to jest taka cecha Europa człowiek, bo ci wszyscy ci, wiecie, Huawei i ci Ikigai i ci, wiesz, Feng Shui i Wabi Sabi, to oni są po prostu mega szczęśliwi, bo oni jakoś tak potrafią te powody do szczęścia.
a wieje, wieje.
My mamy jakoś DNA wdrukowane te zmartwienia.
No czekaj, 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 ale to nie tak do końca, wiesz, bo to są, no to tak samo to jest tyle samo prawdy o, no bo mówię tyle samo prawdy o tych Azjatach jak ten, jak wśród Japończyków, którzy zapierdzielają dzień w dzień, po prostu są największe samobójstwa, ale przecież są tyle samo, no bo ci, co przeżyli, ci, co przestali pracować, ci, co przestali pracować w korporacjach i codziennie, no to przecież jak oni mają godzinę dziennie na spanie, śpią sobie na wynajmowanych mieszkanach, ale Japończycy tak pracują.
A czemu miauczysz tu, no? Ale potrafią się cieszyć. Samobójstwa, wiecie, no tak naprawdę to... No bo korporacja to nie jest praca. Ale to jest zapierdalak.
No to, ale to po prostu pracują i ten.
A my nie mamy zapierdalać, my mamy żyć, kochani. Oj, coś komuś nie powiedziałam i się szykuje, ale będzie awantura.
No.
<laughs> Bo skrzeczę.
No.
Tak naprawdę to nasze wszystkie choroby biorą się z tego, że źle myślimy, że się stresujemy wszystkim, że wrzucamy w siebie jak w śmietnik wszystko, wiecie, niezdrowego, bo my mamy ogromną wiedzę na temat psa, behawiorysta, tu fryzjer psi, tu jak pazur psu obciąć, a jak tego, a jaką karmę, a jak te, a kurwa o jedzeniu to my w ogóle nic nie wiemy, kupujemy po prostu i pakujemy do tych mikrofalówek wszystko.
Tak już. Karma to jest indyjskie przeznaczenie.
Tak.
Karma, jak karma wraca, tak powiedział kot.
Mało wiemy i mało dbamy o sen, o higienę snu i tak dalej. Natomiast najgorsze to jest martwienie się i taka walka. To jest najgorsze w życiu, co nas może zepsuć. My sami możemy się po prostu zamartwić na śmierć, tak jak tego kota zagłaskać na śmierć.
No ale jak się nie martwić, no jak się nie martwić, no jak ja się martwię dziećmi, jak się martwię przyszłością, ja się martwię pieniędzmi, ja się martwię A to ja już się nie umartwiam, to ja się nie martwię, no.
No się nie martwić. Słuchajcie, bo czym my się martwimy? Ale zobaczcie, martwię, to ja idę do martwego, czyli ja się umartwiam.
Ja się umartwiam, to jest bezsensowne i w ogóle cała ta filozofia jest bezsensowna. Podobno święty Franciszek z Asyżu, on się umartwiał, czyli uprawiał ascezę, czyli mało, mało jadł i spał na twardym, tylko dlatego, że jego ojciec był jakimś burżujem, który rozpierdalał pieniądze na lewo i prawo, a on wcale nie miał potrzeby takiej sam w sobie, tylko po prostu się chciał zbuntować.
No to nie Franciszek, to Robin Hood. Robin Hood, bo mało jadł.
Chodzi o to, że mamy taką tendencję w sobie do martwienia się, ale tak naprawdę jeżeli żyjemy chwilą obecną, co jest takie, wiecie, popularne właśnie w tych filozofiach wschodu, jeżeli żyjemy w tu i teraz, to jest takie trudne do zrozumienia, póki się tego nie zrozumie, ale to tylko do tego momentu, słuchajcie. Naprawdę uwierzcie, jeżeli to zrozumiecie, to po prostu to jest taka wolność, jakbyście, nie wiem, skrzydła dostali, jak wam po prostu tłucz się sobie do głowy i jeżeli któregoś ranka obudzicie się i powiecie, ojej, zaczyna się, tu i teraz zaczyna się dzisiaj moje nowe życie, tu i teraz mogę postanowić, że nie będę taka jak tam i wczoraj.
To jest najlepszy dzień reszty mojego życia.
Tak, słuchajcie, to jest to po prostu to dodaje skrzydeł, to jak któregoś razu, wiecie, połączycie kropki, jeżeli dotąd jeszcze nie połączyliście, połączyłyście, to jest takie uwolnienie, no kurwa, fruwamy po prostu, bo możemy wszystko.
O.
Dlaczego my się martwimy o przyszłość? To jest po prostu jakaś abstrakcja. Jeżeli ja dzisiaj zjadłam, jeżeli ja dzisiaj miałam wodę w kranie, żeby się umyć, jeżeli ja dzisiaj... Ja nie wiem, czym się w ogóle martwić, no. Ja nie wiem, czym się w ogóle martwić. Bo my się, kurde, martwimy o wszystko, ale po co się martwić? To w ogóle nie ma sensu. Słuchajcie, spróbujcie w takim momencie napisać sobie, czym ja się martwię, ale napisać sobie na kartce, czym ja się martwię, tak? Potem sobie napisać A, B, C. Co ja mogę zrobić? Ja zawsze mówię do Wiktorii mojej. Wiktoria, możesz w tym momencie, tak, mleko się rozlało i co ty możesz? A. I Wiktoria wybiera. A. Możesz zadzwonić do dziadka i powiedzieć, jaki to świat jest zły. B. Wkurwić się na siebie i na cały świat i krzyczeć, napierdalać, rzucać krzesłami. C. Wziąć ścierkę i pościerać mleko. Co wybierasz? Ona myśli, myśli, myśli. No wziąć ścierkę i pościerać mleko. No to decyzja. A kiedy to możesz zrobić? Jutro, pojutrze, za miesiąc? Kiedy najlepiej? Teraz. No to teraz pościeraj. I słuchajcie, i nie macie wtedy problemów i nie macie zmartwień w życiu. Więc za każdym razem, ja uważam, że to najlepszy przyjaciel człowieka to jest zeszyt i zawsze dbajcie o to, żeby mieć zeszyt. Nie jestem fanką jakichś tam w telefonach, tylko zeszyty i kartki i pisanie łapą. Bo to gdzieś tam jest, łączy to mózg i w ogóle to wiecie, to jest chyba mocniejsze, mi się wydaje. Ale tak mi się tylko wydawa, no tobie się może tak nie wydawać. I teraz za każdym razem, kiedy zaczynasz się czymś martwić, To weź sobie kartkę i napisz, czym ja się martwię. Paweł, czym ty się martwisz teraz?
Ja niczym się nie martwię.
To czemu masz taką minę?
Jaką? A, to mi dopisujesz, zobacz, no spojrzała po prostu i efekt, bo jak facet po prostu w kocyku, to od razu zmartwiony.
No czemu jesteś tak?
A gdzie zmartwiony właśnie? Ja szczęśliwy, że mam kocyk.
Napisz sobie, czym się martwisz. <clears throat> Czym? Czym się martwisz? Potem napisz sobie w punktach, co możesz zrobić. A, to, B, to, C, to. I wybierz z tych trzech. I kiedy to możesz zrobić? No kiedy? Jak najszybciej. Teraz, tu, teraz, bo tu, teraz możesz zrobić, a jutro to zapomnisz o tym. Druga rzecz. Ja oczywiście nie znoszę takich sytuacji. Jak idziemy do sklepu, widzimy kogoś tam po 3 latach albo tam po 5 i ludzie, a co u was słychać? A po pierwsze, to na ogół myślę, że ludzie tak bardzo mają to w dupie, że to pytanie jest po prostu wyuczone, tak jak gadanie o pogodzie. No bo co ich to tak naprawdę obchodzi? A po drugie, jak my mówimy, że jest zajebiście i wspaniale i cudownie, to oni są bardzo zdziwieni i chyba rozczarowani. Więc proszę nie zadawajcie nam takich <laughs> pytań, bo u nas zawsze jest dobrze.
Bo i tak odpowiemy zajebiście.
<laughs> Wiecie, tak, cześć, no cześć, no Paweł mnie tam szarpie już, bo nie wie kto to oczywiście, bo nie pamiętamy twarzy, bo my jesteśmy debilami. Nie, <laughs> już tak nie myślimy. <laughs> Jesteśmy zajebiście pozytywni. No i cześć, co u was słychać? No super, my mówimy, super, świetnie, wszystko się tak układa, tak się pomyślnie układa. I patrzą, i patrzą, i...
Aha, no to fajne.
A, to ja tam w kolejkę, bo tam, no. Także nie ma to zupełnie sensu i co więcej, nie ma to sensu i co więcej,
Znaczy nie ma sensu co? Nie ma sensu martwić się.
no nie ma sensu się <clears throat> martwić, bo wtedy się umartwiamy i wszystkie choróbska, te wszystkie wrzodowe, rakowe, tarczycowe, jakieś skórne problemy, te reumatyzmy, to jest wszystko z martwienia się. I dlaczego my się w ogóle martwimy, słuchajcie?
Znaczy może nie inaczej. Nie, że wszystkie są zmartwienia. Ja bym tak nie generalizował, tylko bym powiedział, że jest duże ryzyko, że po takim martwieniu się wystąpią u was choroby autoimmunologiczne. O, to w
Czyli autoimmunoagresywne.
tak.
Czyli strach, zamartwianie się, nienawiść, egotyzm, nieumiejętność dostosowania się do okoliczności, to jest coś niefajnego i to mamy z siebie wyrzucać. I w ogóle pytajcie sobie, zadajcie, zadawywajcie, zadajcie, Zadajcie.
Zadawywajcie pytania.
Właśnie, no właśnie zapytawywujcie, bo zadawajcie pytania, to co?
Zapytawywujcie. Zapytawywujcie. No właśnie, no to co, zadać komuś i co?
Zadacie to.
Zapytawywujcie się sobie sami.
A w ogóle pytajcie, wiecie? Ja zawsze mówię, zawsze możesz spytać. Najwyżej otrzymasz informację zwrotną, odpowiedź, która nie będzie dla ciebie fajna. No i chuj. Ale zapytać zawsze można. Wobec czego zapytaj sobie zawsze, zapytaj siebie zawsze, a co najgorszego może się stać, jeżeli ja tak będę myśleć? Czytałam o facecie, to jutro wam opowiem o tej książce, a ja tak zawsze obiecuję, że jutro opowiem, a jutro mam zupełnie miliard innych pomysłów. Dlaczego? Bo tylko teraz mogę tutaj opowiedzieć, a jutro będę miała zawsze miliard innych pomysłów. Ale czytałam o facecie, który był w szpitalu i już tak bardzo się, wiecie, z tego zamartwiania, już taki był chory, że już go karmili dojelitowo i w ogóle, a on tak bardzo marzył o zwiedzaniu świata. No i sobie pomyślał, tak zawsze marzyłem, no ale zaraz umrę, ale tak marzyłem. I mówi sobie tak, a chuj, pojadę sobie zwiedzać świat. No ale co najgorszego się może wydarzyć? No mogę umrzeć. No to sobie wziął na statek trumnę. I tak sobie podróżował po tym świecie. I nie umarł, tylko odżył. I dożył. I często martwimy się na zapas, a potem to, o czym myślimy, nigdy się nie wydarza. Wobec czego, po co się martwimy?
Znaczy to <clears throat> mniej więcej to tak by mówić, że to lepiej usiąść, bo lepiej nigdzie nie iść, bo jak będę jeszcze biegł, to się mogę potknąć i przewrócić.
Mhm.
No to lepiej iść, ale jak będę szedł, to jeszcze też może coś na mnie spaść. No to lepiej usiąść. To może ja się położę od razu.
No tak,
No ale po co?
ale chciałam powiedzieć, że my nie koncentrujemy się na byciu skutecznym bardzo często, tylko na byciu zajętym. A to są dwie różne rzeczy. Więc jeżeli już w ogóle coś robimy, to postawmy sobie tak jak nasze cudowne dzieci, po co my to robimy? Bo my często robimy, tak i piszecie, no chodzę na terapię, gówno daję, ale tak chodzę na tą terapię i chodzę, bo jak zrezygnuję, to w ogóle nie będę nic chodzić, to w ogóle nic nie będę robić. A nie o to chodzi. W życiu chodzi o to, żeby nie być bezustannie zajętym. Zajętym, zajętym, zajętym. Że my potrzebujemy mieć przestrzeń na to, żeby usiąść i sobie pomyśleć, pokontemplować tak zwanie. Natomiast bycie zajętym i jednocześnie bycie skutecznym, to dopiero ma sens. Co nie?
Czyli dziewczyny i chłopaki, jeżeli się martwicie, to proszę piszcie na kartce i myślcie, jakie są fakty. Myślcie o faktach, a nie o waszych myślach. Bo często nasze myśli mogą być tak przeinaczone przez naszą podświadomość, że w ogóle nic nie mówią o faktach. Nic nie mówią o rzeczywistości. Weź to wytłumacz na ludzki.
Nie, to może zamiast zamartwiać się, zażywajcie. Zażywajcie się. Zażywiam, zażywam.
Dożywam.
Zażywam. Nie dożywam, to nie, ale zażywam. Zażywam, żywam, odżywam.
Odżywam. Odżywam. Żyj.
Żyję, żyję.
Nie zamartwiam się. Tylko jeżeli o czymś pomyślę, no na przykład zamartwiam się, bo Paweł jest daleko od domu i będzie wypadek i ja się zamartwiam i tak siedzę i się zamartwiam i tak się zamartwiam i tak siedzę i się zamartwiam, a czy ja mu pomogę? No nie. To może ja bym się czymś skutecznym zajęła, niż tak się po prostu przepierdalać ten czas między palcami, nie? Co nie? Co nie? Czyli jeżeli ty się martwisz o to, że ty jutro nie będziesz miała pieniędzy, nie? Tak się siedzisz i martwisz, jutro nie będę miała pieniędzy, nie? Aj, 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 jutro nie będę miała pieniędzy, nie? To przez tego martwienia to nic nie zrobisz, nie? Najwyżej się posrasz z tego, że po prostu już nie masz siły. I dlaczego nie mów słowa posraj się?
Postaram się, bo jak ktoś się szybko stara, to wtedy postaram się. Postaram się zrobić.
Słuchajcie, ja to zawsze mówiłam,
Zobaczcie, nie, bo to jest króciutko, króciutko, zobaczcie. Przychodzisz, masz samochód zepsuty i mówisz tak: panie, ja jutro wyjeżdżam na wycieczkę dookoła świata z dziećmi.
spoko, postaram się to naprawić.
Z dziećmi. On mówi, postaram się na rano, na rano, na rano.
Postaram się naprawić.
I ty przybiegasz rano z walizkami, z dziećmi, się stoi, mówisz, jedziemy.
A on mówi, no srałem się.
A on mówi, srałem się całą noc, ale nie wyszło. No srałem się, całą noc się srałem, ale nie ma, nie ma, zepsuty.
I ja zawsze,
Zobaczcie, przepraszam, ale nie, bo to jest najważniejsze. Czy masz do niego, czy możesz mieć do niego pretensje? Nie możesz, bo on się bardzo srał.
bo się srał się tak bardzo się, a on się sra.
On się tak srał, ale nie obiecał.
<laughs>
Nie powiedział, że zrobi. Powiedział, że się posra. I on się posrał.
I ja mówię tak, a jak jesteś głodny, to starasz się,
Postaram się coś zjeść.
czy jesz? A jak chce ci się siku, to <laughs> starasz się wysikać, czy po prostu idziesz i sikasz?
No.
Więc jak się sracie o coś w życiu, to po prostu zróbcie to. Zróbcie to. Bo wam się to należy, bo jesteście cudowni, wspaniali i najlepsi. I żyjecie tu na tym świecie po to, Żeby przeżyć to życie jak najlepiej i żeby się zrealizować, i żeby być szczęśliwym, i żeby się nie obwiniać, nie martwić, nie srać.
W miłości.
I dużo, dużo miłości. I dostaliśmy dzisiaj kolejny chwali film. I jestem tak szczęśliwa i tak się poryczałam. I tak się poryczałam, ale nie ze zmartwienia, tylko z takiej radości, z takiego szczęścia, że zarażamy energią i że jest nas tu więcej takich właśnie. Takich. Więc bach, energia.
Dobra, żartowaliśmy z tymi kocami.
Nie, jest gorąco, gorąco, upał.
Już po prostu, no. Także słuchajcie.
<laughs> O kurwa. Zaraz będzie, że Burczyk biust pokazał.
Tak, było już pokazał, jest.
<laughs>
I'm se netoperek. Josem netoperek.
Najlepszości.
Miłosici, wdzięcznosici. I patrzcie, i co, jakie słońce jest, kto tam narzeka, jaki kurna ten, jakie zimno.
Tu ku oświeceniu, tu oświecenie, to jest moje otwarcie oczu, to sobie namalowałam, więc jeżeli świat wam nie daje takiego szczęścia, jakiego byście chcieli, to sobie malujcie, po prostu zakładajcie różowe okulary, bo jest pięknie i wszystko zależy tylko od czego?
No, ku oświecenie, oświecenie. No.
Od naszej interpretacji.
Impretujcie zawsze pozytywnie. Miłosici, wdzięcznosici.